Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki DE i dzisiaj oto z takimi zdrapkami przyszedłem do Was. Mamy 4 zdrapki, magiczną perłę, złotą siódemkę i dwie zdrapki po 1 euro. I jak zawsze życzę miłego oglądania. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jak i kciuku w górze i komentarzu. A zawsze można pooglądać sobie zdrapki, jak ktoś drapie. Ok. Więc przechodzimy do drapania. Zaczniemy od najmniejszych zdrapek po 1 euro. W tej zdrapce trzeba znaleźć 3 takie same liczby albo świnkę i dwie liczby. I mamy 5000, 2 euro, 40 euro, 20 euro, 5000 po raz drugi, 2 euro po raz drugi, 10 euro, 4 euro. Czyli zdrapka jest pusta. Na bok. Następna zdrapka. Trzeba znaleźć 3 takie same sumy albo śnieżkę i dwie sumy. I wtedy będzie podwójna suma do wygrania. 2 euro, 10 euro, 10 euro, szansa na 10 euro, 20 euro, 1000 euro, 100 euro i to wszystko. Zdrapka przegrana. Następną zdrapkę, jaką mam dla Was, to jest złota siódemka. Bardzo ładna zdrapka. Nowy plan wygrywania, czyli podejrzewam, że to jest nowa seria wtedy. Nie? Mamy 10 szans do wygrania 100 tysięcy euro, a musimy znaleźć siódemkę, sztabkę albo klauna. Klaun nam daje wszystkie wygrane z góry, sztabka nam podwaja, siódemka nam daje obok wygrane. To co? Przechodzimy do drapania. I w pierwszym rządku mamy liczbę 6, 3, 9, 1, 4, 2, 5, 8, 0 i 2. Niestety zdrapka okazała się pusta. Odkładamy na bok. Zdrapka numer 2. I zobaczcie tu, jaką mam zdrapkę dla Was. Piękna zdrapka, magiczna perła. Aż się nie mieści w tym obiektywie. Pięknie wygląda. Pięknie wygląda. Magiczna perła, czarna. Można wygrać 250 tysięcy. Za 10 euro ona jest. Trzeba znaleźć albo muszelkę, albo łańcuszek z muszelek, albo plik. 15 szans mamy na wygranie. Nie? Zobaczcie. Zdrapka numer 12. Dzisiaj jest też 12.
No to co? Drapiemy. A w pierwszym rządku mamy, uwaga, są symbole, czyli zamek, sztabki, diament, ale się cudownie drapie to. Schodzi nieziemsko. Kielich, bank, korona, zegarek, jeszcze jest szansa, kask, auto, tu jest safe, szkatułka, safe znowu i ostatnie dwie szanse, bank i ostatnia szansa, faraon. Tak fajna zdrapka i niestety nam nie dała. Mam nadzieję, że się Wam podobał dzisiejszy odcinek ze zdrapkami. Jak zawsze zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś, a ja dla Was będę nagrywał zawsze nowe odcinki. Ok, dziękuję uprzejmie i do widzenia wszystkim. Hej, trzymajcie się.